Jesteśmy na międzywojewódzkich mistrzostwach juniorów, juniorów młodszych w Dąbrowie Białostockiej. Bierze w nich udział stu trzydziestu siedmiu zawodników z trzynastu klubów. Są to zawody eliminacyjne do Mistrzostw Polski Juniorów i w-, dla grupy wiekowej juniorów młodszych do Mistrzostw Polski Juniorów Młodszych. Mistrzostwa w Dąbrowie Białostockiej rozpoczynają sezon startowy w naszym makroregionie dla trzech województw: podkarpackiego, lubelskiego i podlaskiego. Tydzień temu rozpoczęliśmy współzawodnictwo ogólnopolskie i jest to jakby cykl przygotowań kwalifikacji do Mistrzostw Polski, ale jednocześnie też przygotowań do Mistrzostw Europy, które odbędą się w Bratysławie pod koniec kwietnia. Mamy dwa turnieje eliminacyjne. Z tych dwóch turniejów eliminacyjnych czterech najlepszych zawodników wśród juniorów i sześciu najlepszych zawodników wśród juniorów młodszych uzyska klasyfikację do Mistrzostw Polski juniorów lub juniorów młodszych. Taekwondo jest czwórbojem, cztery konkurencje. W każdej z tych konkurencji rozgrywane są eliminacje. To są układy, to są walki z podziałem na kategorie wagowe, na sześć kategorii wagowych. To są techniki specjalne i testy siły. I z każdej z tej konkurencji można się zakwalifikować w tej konkurencji do Mistrzostw Polski. Tradycyjnie są to medale, puchary, dyplomy, certyfikaty udziału. No takie symboliczne.